Nazywam się Pia, pochodzę ze Słowenii. Ostatnie 15 lat mieszkam w Niemczech. Czułam, że coś brakowało w mojej pracy, bo studiowałam psychoterapię systemową, która w pewnych przypadkach mi nie pomagała. Dlatego zajęłam się pracą z energią i zaczęłam się uczyć tego kierunku. Książki Alberta, oglądanie filmów, to było dla mnie jak nowe otwarcie. Zobaczyłam duży potencjał dla moich klientów. Próbować zrozumieć wszystko, co się dzieje w życiu, albo próbować rozwiązać problemy tylko umysłem było niewystarczające, zarówno dla mnie osobiście, jak i dla pomagania ludziom. Zawsze szuka się słów, znaczenia, zrozumienia, a energia jest czymś więcej. To są nasze możliwości, które czasem są jak historia, którą trzeba wypełnić. Nie ma właściwie granic. To możliwość wyjścia poza granice naszego umysłu. To zmieniło mnie osobiście i oczywiście także w mojej pracy to nowe uczucie. To dynamika grupy, to jak intensywnie tu jesteśmy od rana do wieczora. To rodzina, którą naprawdę się tutaj intensywnie czułam, byliśmy jak Aini, to było to, czego się uczymy. I chciałabym to kontynuować, dlatego jestem w tej grupie. Jesteśmy grupą aktywną także po zakończeniu szkolenia. Będziemy połączeni i możemy sobie pomóc, by skuteczniej wprowadzać tę medycynę na świat, jeśli jesteśmy jak grupa. Teraz jestem inną osobą i innym uzdrowicielem.
Dowiedz się więcej o Szkole Uzdrawiania Alberto Villoldo u naszych konsultantów rozwoju.